Wichrowe Wzgórze to turecki serial opowiadający o nieoczekiwanym spotkaniu Zeynep i Halila, dwojga ludzi pochodzących z zupełnie różnych światów. Pełna emocji telenowela łączy w sobie miłość, nienawiść i pragnienie zemsty, wciągając widzów od pierwszych minut w ten intrygujący świat bohaterów. Najnowsze streszczenia zdradzają, co wydarzy się w odcinkach od 247 do 248, które zostaną wyemitowane w dniach od 28 do 29 sierpnia w TV Scoop pierwszej. O czym jest serial Wichrowe Wzgórze? Wichrowe Wzgórze to turecki serial, który podbił serca polskich widzów. Opowiada historię Zeynep, dziewczyny wychowanej w luksusie i dostatku, oraz Halila, który od dzieciństwa zmagał się z bolesnymi tragediami. Halil nosi w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść i pragnienie zemsty na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego rodziców. Gdy odkrywa, że Zeynep pochodzi z rodziny, której nienawidzi, między nimi rodzi się napięcie i konflikty. Czy ich miłość przetrwa próbę czasu i przeciwności losu? Czy Halil zdoła porzucić chęć zemsty i otworzyć serce na uczucie, które niespodziewanie wkroczyło w jego życie? Odpowiedzi na te pytania poznają widzowie, śledząc kolejne odcinki tej pełnej emocji telenoweli Wichrowe Wzgórze, gdzie i kiedy oglądać. Serial szybko zdobył serca widzów i stał się jedną z najchętniej oglądanych tureckich telenowel w Polsce. Emitowany jest od poniedziałku do piątku o godzina 14 na TVP1. Wszystkie odcinki można śledzić na platformie TVP VOD. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 247 czwartek 28 sierpnia. Kiimet niespodziewanie wraca do domu Erena i Selmy, planując zostać tam na stałe. Zeynep zgadza się pocałować Halila, by zakończyć jego gierki, lecz on ogłasza publicznie, że jego żona jest w ciąży. Rodzina przyjmuje nowinę z entuzjazmem. Halil omawia z Hakanem interesy i planuje spotkanie z potencjalnym partnerem biznesowym. Tymczasem Tulej obiecuje Songul zemstę. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 248 piątek 29 sierpnia. Zeynep ma dość kłamstw Halila, który udaje przed rodziną, że ona jest w ciąży i że on robi interesy z wrogiem jej ojca. Halil próbuje odwieść ją od ujawnienia prawdy, a rodzina, przekonana o jej ciąży, otacza ją przesadną opieką. Selma kłóci się z Erenem o to, czy jego matka kłamie na temat miejsca pobytu Okesa, co prowadzi do napięć w rodzinie. Kiimet knuje, by rozdzielić Erena i Selmę. Zeynep odkrywa, że Halil wcale nie współpracuje z Jenerem, ale zarzuca mu kolejne oszustwa i zapowiada, że prędzej czy później zapłaci za wszystkie swoje kłamstwa.